Cześć wszystkim! W dniu dzisiejszym chciałbym Wam pokazać naszą końcową wyprawę do Tajlandii. Będziemy w Bangkoku. Ten odcinek chciałbym skrócić jak najbardziej się da, żeby nie przeciągać go w nieskończoność. Bangkok jest tak wielki, tak olbrzymi, tak ma dużo zabytków, że można by zrobić o Bangkoku kilka odcinków. Postaram się zmieścić to wszystko w jednym. Zobaczymy, jak to nam się uda. Pokażę Wam króciutko najważniejsze zabytki, najważniejsze miejsca, w których byliśmy i które polecamy na pewno z pełną odpowiedzialnością. Są to takie top w Bangkoku. Jak widać na filmiku, znajduję się w tej chwili w metrze. Początkowo chcieliśmy w ogóle z lotniska pojechać taksówką, Grabem, Uberem, czymkolwiek do, do centrum, gdzie mieliśmy hotel wykupiony, ale w związku z tym, że na lotnisku były drogowskazy bardzo fajnie oznaczone na metro, na, na, do, do Skytrainów, więc postanowiliśmy szybciutko zmienić zdanie i poszliśmy sobie na, na, na tego właśnie Skytraina. Bilety kosztowały naprawdę niewiele, kosztowało to nas parę złotych dojazd do centrum, jechaliśmy tam około pół godzinki. Pierwszym miejscem, do którego się udaliśmy, w związku z tym, że znajduje się bardzo blisko naszego hotelu, jest Narodowe Muzeum w Bangkoku. Powstało ono w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim. Znajdują się tam bardzo fajne zabytki, rzeźby, posągi Buddy, malowidła. Zobaczycie później w kolejnych minutach przepiękna sala, w której są różne powozy, którymi poruszali się królowie tajscy. Zobaczycie, naprawdę jest to robi ogromne wrażenie. No czegoś takiego nie widziałem nigdy w życiu i chyba już nie zobaczę. W tym miejscu chciałbym Wam powiedzieć parę słów na temat transportu w Bangkoku. Bangkok jest naprawdę bardzo dobrze skomunikowany. Jeździ tam bardzo dużo autobusów, bardzo dużo jest pociągów, metra, metro jest, oczywiście tuk-tuki, taksówki, ale polecam, najbardziej polecam naprawdę, jeżeli chodzi o transport dla taki turystyczny, zainstalować sobie aplikację Grab, to jest taki nasz odpowiednik Ubera i zamawiać sobie transport za pomocą tej aplikacji właśnie. Po pierwsze, nikt Was na pewno nie oszuka, dlatego że wpisujecie miejsce, z którego jedziecie, do miejsca docelowego, wyskakuje Wam cena za ten konkretny przewóz, płacicie Zatwierdzacie, przyjeżdża po was gościu i tyle, koniec. Nie płacicie nic kierowcy za transport. Nie trzeba się targować, nie trzeba znać języka do tego. Naprawdę jest to najbardziej polecana opcja i my właściwie w większości poruszaliśmy się właśnie Grabem. Ale również fajnie jest pojeździć sobie, pojeździć, popływać w zasadzie łodziami, które kursują po głównej rzece w Bangkoku. Na przykład my jechaliśmy z okolic naszego hotelu do świątyni Wat Arun. Właśnie statkiem płynęliśmy i wyobraźcie sobie, że ten statek kosztował czterdzieści batów, no to jest na złotówki cztery pięćdziesiąt, no pięć złotych niech będzie. A naprawdę przygoda też bardzo fajna. Można sobie popłynąć po tej rzece, pooglądać sobie zabytki, dlatego że tam jest bardzo dużo przystanków po drodze. Z jednego brzegu do drugiego brzegu płynie sternik, kapitan i fajna sprawa. Można potraktować w ogóle taki przejazd statkiem jako, jako dodatkową atrakcję. Kolejną atrakcją, którą udało nam się tego samego dnia jeszcze zwiedzić, ponieważ po muzeum poszliśmy prosto do świątyni Wat Po. Po polsku nazywamy ją, i to chyba bardziej wszyscy znacie ją z tej nazwy, świątynia leżącego Buddy. Ta świątynia, moi drodzy, mierzy aż czterdzieści sześć metrów długości. Jest pokryta cała złotem. Wrażenie, jakie ona robi na żywo, to mm, głowa boli. Żadne zdjęcie, żaden filmik tego nie odda. Jak się wchodzi do tej świątyni, się zobaczy tego, tego leżącego Buddę, to oczy wychodzą na wierzch. Wyobraźcie sobie, że każda stopa posągu ma trzy metry wysokości i pięć metrów długości. To jest wyobrażenie. trzy metry wysokości. Przeciętny człowiek ma metr osiemdziesiąt, mężczyzna wzrostu mniej więcej. A ta świątynia ma wysokość trzy metry. Na podeszwach stóp znajdują się ilustracje wykonane z masy perłowej, przedstawiające sto osiem wizerunków Buddy. Obok tego posągu Buddy znajduje się sto osiem miseczek, gdzie tam turyści sobie wrzucają pieniążki, które, które później da, mają dać dla nas szczęście. Wejście do tej świątyni kosztuje, szanowni państwo, dwieście batów.
Tak, sprawdzam na bilecie. Mam tu bilecik, kosztuje wejścióweczka dwieście batów, czyli dwadzieścia pięć złotych. Ale to pamiętajcie, że to jest nie tylko sam, sam Budda, to jest w ogóle cały kompleks świątyń. On jest naprawdę też bardzo stary, on jest starszy niż w ogóle yy, niż muzeum na przykład to narodowe. Ono powstało w siedemnastym wieku. Ten cały kompleks. Cały ogólnie robi wrażenie super. Polecam, polecam gorąco. Po zwiedzaniu tych zabytków, które widzieliście, wieczorkiem udaliśmy się jeszcze przed spaniem na jedną ze słynniejszych ulic w Bangkoku, Khao San Road. Jest to uliczka imprezowa typowo. Znajdują się tam bary, restauracje, dyskoteki, oczywiście sklepiki z różnorodnościami, z ciuszkami, ze wszystkim, co tylko można sobie wyobrazić. Można tam zjeść naprawdę fajne dania, od pad thaia zwykłego, poprzez, y, można popróbować różnych owadów smażonych na głębokim oleju. Y, krokodyla można sobie było zjeść. Nie próbowaliśmy, troszkę żałuję. Rzecz, nie wiem, gustu. Powiedzmy sobie, jakoś tak nie odważyliśmy się tego zjeść. Poza tym względy etyczne jakoś tak nie bardzo pozwalały. Ech. Głównie imprezownia totalna. Tam się do późnych godzin nocnych, do porannych właściwie dzieje. My tam za długo nie byliśmy, byliśmy zmęczeni po całej podróży, po całym dniu zwiedzania. Poza tym jesteśmy raczej skórami wstajemy, więc szybciej chodzimy spać. Nie byliśmy tam w godzinach późno nocnych, a wiemy, że późno nocą w Bangkoku się dzieje różnie. Troszkę szkoda, że tego nie zobaczyliśmy, ale nic, nadrobimy to następnym razem. Zobaczcie sami, jak to wszystko wygląda.
Kolejnego dnia udaliśmy się najpierw autobusem, potem pociągiem do największego i najsłynniejszego nocnego targu w Bangkoku. On tak naprawdę w ciągu dnia też jest oczywiście otwarty. On się nazywa Chatuchak. Wyobraźcie sobie, że jest tam piętnaście tysięcy straganów. W ciągu weekendu odwiedza ten targ około dwieście tysięcy ludzi. Można tam się naprawdę pogubić. Są co prawda tam mapki rozrysowane, yy, jakie działy, w którym miejscu się znajdują. Tam jest tyle tych uliczek, że naprawdę się można pogubić. Proponuję Wam, bo my się troszkę pogubiliśmy tam, w sensie takim, że zaczęliśmy chodzić w tych samych miejscach. No, poszliśmy w jedną uliczkę, w drugą, w trzecią, skręciliśmy, wróciliśmy i w końcu wracaliśmy w to samo miejsce, a naprawdę jest tam tak dużo tego. Tam można kupić wszystko, dosłownie, dosłownie, dosłownie wszystko. Są całe alejki z jedzeniem, całe alejki z odzieżą używaną, całe alejki z, z różnymi rzeczami, na przykład do boksu tajskiego. Każda uliczka jest od czegoś innego. Można kupić tam zwierzęta, antyki, wszystko. Polecam tam odwiedzić ten targ. Kilka godzin na pewno, tak do południa trzeba, bo nam tak zajęło. Pojechaliśmy tam rano i całe do południa nam to zajęło czasu bardzo, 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 bardzo dużo. Ale można kupić tam pamiątki, ubrania, co tylko się chce. Zobaczycie zresztą sami na filmiku, jak to wygląda. Bez żadnego dodatkowego komentarza. Dużo, dużo, dużo rzeczy tam jest.
Yeah, around twenty minutes, huh?
Po zwiedzaniu tego bazarku, na którym byliśmy, poszliśmy do hotelu, troszeczkę odpoczęliśmy i poszliśmy sobie na yy, wycieczkę.
Łodzią. I łodzią popłynęliśmy do świątyni świtu. Po tajsku nazywa się ona Wat Arun. Jest to królewska świątynia poświęcona drugiemu panowaniu dynastii Chakri. Znajduje się tu najwspanialsza pogoda, przepraszam, pagoda. Pogodę to mamy na niebie. Pagoda, symbol yy, tej wyspy. Położona jest na zachodnim brzegu rzeki Chao Phraya.
Please carry your bag in front of you.
Jest to must have.
And close the bag properly.
Musicie to zobaczyć.
Please do not sit, stand, hold or touch the historical site.
Coś bajecznego. Patrzcie, oglądajcie i podziwiajcie.
Choose to use a photographer who has been trained by the temple. You can notice it from people wearing photographer shirts with numbers on them and wearing the photographer's I D card. バッグや携帯電話、貴重品などには十分ご注意ください。バッグは前。
Prosto z Wat Arun poszliśmy już sobie z bucika. To jest dość daleko, też poszliśmy chyba z godzinę czasu, było takiego, takiego spacerku. Poszliśmy na chińską dzielnicę. Zobaczcie, jak to wygląda. No, słynna chińska dzielnica w Bangkoku. No, kolorowo się poczuliśmy <laughs> naprawdę jak w Chinach. Jedyne co to tych ludzi tak dużo. My nie lubimy tłumów aż tak bardzo mocnych. Tyle ludzi, tam ciężko się było przyciskać, coś w ogóle ponagrywać. Oj, tak ciężko było. Ale to oświetlenie tego wszystkiego, atmosfera, która tam panuje, no naprawdę szał. Fajna sprawa, też taki must have, który trzeba zobaczyć, będąc w Bangkoku. No niektórzy jeżdżą specjalnie po to, żeby tam, do Bangkoku, żeby być tam właśnie. No mi się oczywiście podobało, ale tak jak mówię, dla mnie za dużo ludzi, za duży gwar, za duży hałas. Atmosfera super.
Moi drodzy widzowie, bardzo często zadajecie pytania moi znajomi i tak dalej, ile nas kosztowało, kosztowało taki wyjazd. Powiem Wam tak, dwanaście tysięcy złotych nas to kosztowało całościowo. I tylko z tym, że tutaj pamiętacie, ja do ceny doliczam wszystko, wszystko. Wyjeżdżam z portfelem jakimś tam i ile wydałem przez cały pobyt. Doliczam do tego koszty transportu w Polsce na lotnisko, parking na lotnisku, wizy ewentualne, yy, wszystkie opłaty za transport, za hotele, za wyżywienie, przeloty, oczywista sprawa, najdroższa spra-, najdroższa rzecz, która tylko może być tutaj. Yy, doliczam do tego wydatki własne typu papierosy, pal-, palę papierosy, więc tutaj też doliczam, kupowałem w, w Tajlandii papierosy. Nawiasem mówiąc, powiem Wam, że one kosztują około dwanaście złotych na, na nasze, czyli troszkę taniej niż w Polsce. Yy, ale jak na kraj azjatycki, mi się wydaje, że dość drogo. Doliczam jakieś tam piweczko, które gdzieś tam się wypiło, no wszelkie przekąski, transport na miejscu, łącznie z pamiątkami, a pamiątek naprawdę kupiliśmy dużo, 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 dużo. Jedna trzecia walizki to były pamiątki, nie mówiąc już o magnesiki jakieś. Aż mi trudno nawet teraz wymienić, co tam kupiliśmy. Jakieś dziwne słodycze, tych ichniejsze takie. Nie kupowaliśmy nic takiego oczywistego, co można kupić w Polsce. Jakieś dziwne orzeszki, chipsy rybne, no takie, takie różne cudeńka, przyprawy, ubranek troszeczkę kupiliśmy. <clears throat> Naprawdę sporo tych pamiątek przywieźliśmy. Więc ja tutaj doliczam wszystko. Zatem jak widzicie, każdy może wydać yy, różną kwotę. To nie można powiedzieć, że my wydaliśmy dwanaście, to ktoś się przygotuje na dwanaście tysięcy i tyle wyda. No niekoniecznie, bo ktoś może wydać więcej, bo będzie spał w droższych hotelach, będzie odżywiał się gdzieś w jakichś drogich restauracjach. My jedliśmy różnie, troszeczkę na street foodzie, troszeczkę w jakichś tam restauracjach, przy uliczkach. Ktoś może pić więcej piwa na przykład. No różne, różnie, różnie to może być. Może jeździć taksówkami. Dlatego, ale uważam, że takie dziesięć to jest takie minimum, które, które trzeba sobie za, zabezpieczyć na dwie osoby. Na dwie osoby podkreślam, na te dwa tygodnie, jak my byliśmy, łącznie z przejazdami, z przelotami wszystkimi między wyspami i tak dalej, i tak dalej. Czy to jest dużo? Wydaje mi się, że nie. Na pewno można zrobić to jeszcze taniej, można zrobić taniej, yy, spać w jakichś hotelikach, hostelach i tak dalej. My spaliśmy raczej w dobrych hotelach, nawet bardzo dobrych bym powiedział. A i tak nie wydaliśmy fortuny na te hotele. Yy, I tyle właściwie, jeżeli chodzi o podsumowanie takiego pobytu, kosztów, które tam były.
Słuchajcie, parę słów jeszcze na temat pogody, jaka panuje w Tajlandii. My byliśmy, jak wiecie, wcześniej, mówiłem w poprzednich filmikach, byliśmy na Phuket. Tam było gorąco i parno i to tak na maksa. Wychodziło się z klimatyzowanego pomieszczenia, z hotelu. Parę minut i człowiek był cały mokry, duża wilgotność. Wysoka temperatura robi swoje i naprawdę gorąco jest jak diabli. Mi to jakoś tak bardzo nie przeszkadza, ja lubię takie klimaty, ale niektórym to może już przeszkadzać mocno. Mi pasowało. Co z tego, że mokry jestem, jak mam piękne widoki za oknem, blisko morze, mogę się pójść schłodzić, do cieplutkiego zresztą morza, ale, ale można się schłodzić w tym morzu mimo wszystko. Wszystko było przepięknie. W Bangkoku było odczuwalnie chłodniej niż na Phuket. Zdecydowanie. Też gorąco oczywiście, ale było jednak tam yy, różnicę czuć w temperaturze, szczególnie wieczorkami. To tam już było poniżej trzydziestu stopni, więc taka różnica jest. Jeżeli na Phuket było trzydzieści pięć trzydzieści sześć stopni, tak tutaj było w granicach wieczorem poniżej trzydziestu, no to jest to różnica już taka odczuwalna i bardzo przyjemnie, fajnie. Pamiętajcie, żeby nie zmylić się tym, że w Tajlandii jest gorąco i nie brać sobie nic na długi rękaw. Trzeba mieć koniecznie coś do ubrania na długi rękaw. Po pierwsze, w pociągach, w samolotach, w taksówkach jest jednak chłodno. Pamiętajcie, że jest klimatyzacja. Trzeba się ubierać, lepiej sobie ubrać jakąś bluzę, a potem je zdjąć, niż marznąć, potem wyjść na gorące i naprawdę łatwo się jest przeziębić. Dużo osób właśnie narzeka na to, na przeziębienia w takich krajach tropikalnych. Właśnie ze względu na to, że się nie potrafią ubrać prawidłowo, odpowiednio. Dodatkowo długie ubrania są Wam koniecznie potrzebne, jeżeli chcecie zwiedzać świątynię. Pamiętajcie, że kobiety w szczególności muszą mieć zakryte ramiona, często nawet nogi do samych kostek, bardzo często tak jest, ale zazwyczaj wystarczy za kolana. I to jest taki must have. Na przykład w świątyni w Wielkim Pałacu Królewskim, w którym będziecie zaraz widzieć go, tam nawet mi kazali do kostek ubierać spodnie długie. Nie mogli, nie mogłem mieć krótkich spodenek taki za kolano, za kolano, szczepili się mnie. Musiałem na miejscu dokupić za dwieście batów, bo, bo w świątyni też sprzedają spodnie i tam dwieście batów kosztowały, a przed świątynią kosztują sto batów. Także też pamiętajcie o tym, żeby do Wielkiego Pałacu, Królewskiego Pałacu wziąć ze sobą długie spodnie. I tu nie ma przeproś. Myślałem, że mi się uda, ale mi się nie udało. Ale na przykład do świątyni leżącego Buddy wszedłem normalnie w krótkich spodenkach, w krótkim rękawku. Nie było problemu. Dlatego w plecaczku zawsze warto mieć te spodnie, słynne słonie. One dużo miejsca nie zajmują, są leciutkie i taniuśkie. Warto to mieć ze sobą.
Jeżeli chodzi o jedzenie, to już mówiliśmy wcześniej. Jeżeli chodzi o kasiorkę, warto mieć ze sobą, moim zdaniem, lepiej mieć ze sobą dolary i te dolce na miejscu sobie wymieniać w kantorze. Kantorów jest tam cała masa, co kilka kroków są kantory, wręcz się biją o klientów. Ceny są w, na Phuket na przykład bardzo podobne w tych kantorach, też nie ma co tam wydziwiać, że a ten jeden grosz taniej, ten grosz drożej, to nie ma żadnego znaczenia tak naprawdę przy takich niewielkich stosunkowo wymianach. Dlatego brać dolce i te dolce sobie wymieniać. Można mieć oczywiście też euro, też nie ma najmniejszego problemu. Kartą można płacić w wielu miejscach, ale nie wszędzie. Dlatego ta gotówka jest raczej taka niezbędna, żeby tam mieć. Jeżeli chodzi o internet, szanowni państwo, ja kupiłem sobie poprzez aplikację Saily, Saily, tak, internet w Polsce, kartę eSIM. Wszystko zadziałało tutaj elegancko, dobrze, prawidłowo. Od razu po przylocie do Tajlandii mieliśmy internet dzięki temu, ale jednak wychodzi to dwa razy drożej niż jakbyśmy chcieli kupić na miejscu. Nawet na lotnisku, na miejscu jakby się chciało kupić kartę, to i tak wychodzi taniej ta karta SIM niż kupując kartę poprzez aplikację jakąś eSIM w Polsce. Dlatego na kolejny wjazd już tego błędu nie popełnię, będę przylatywał i na miejscu będę sobie kupował te karty już, już po przylocie. Na lotnisku jeszcze najlepiej. Dlatego, że dlaczego na lotnisku od razu? No dlatego, żeby mieć internet, trzeba mieć dostęp, żeby mieć transport, no trzeba mieć dostęp do internetu, żeby zamówić sobie taksówkę przez Graba i tak dalej, i tak dalej. No lepiej tą, ten internet mieć. No ja sobie inaczej tego nie wyobrażam w ogóle. <clears throat> Tym bardziej ze słabą znajomością języka, no jednak lepiej mieć ten internet, żeby coś tam na Google tłumaczył, przetłumaczyć w razie W. No czuję się po prostu bezpieczniej dzięki temu. W razie, jakby ktoś jakieś miał pytania, zachęcam do jakichś komentarzy, do zadawania pytań. Chętnie odpowiemy na to. Powiem Wam tylko tyle, że Bangkok i Tajlandia w ogóle nas na tyle zauroczyła, że w przyszłym roku, naszej zimy jeszcze, dwa tysiące dwudziestego szóstego, robimy powtórkę z rozrywki. Będzie powtórka <laughs> do Tajlandii. Nie możemy się już doczekać tego wyjazdu. Kolejnym must have jest Grand Palace, czyli Pałac Królewski w Bangkoku. Jest to taki kolejny must have, naprawdę. Musicie to zobaczyć. Cały kompleks pałacowy królów tajskich.
No, aż nie ma nawet o czym mówić, bo jest tak dużo tych różnych świątyń tam, pałaców, pagód i tak dalej, że szczęka opada. Wszystko przepiękne, czyściutko, ozdobione złotem, aż kipi z tego. Fajnie, bo tam dostajecie mapkę. Do tego można sobie wszystko ładnie pooglądać, popatrzeć na mapce, co poczytać, co jest, co. Dość drogie wejście tam, ponieważ kosztuje za osobę pięćset batów, czyli około sześćdziesiąt złotych wejścióweczka. Ale oczywiście warto. Też jest bliziutko naszego hotelu było to, także też to zobaczyliśmy. Trafiliśmy na y, zmianę warty królewskiej. Widzicie na filmiku. No, fajne widowisko. Super. Udało nam się, szanowni państwo, jeszcze wyskoczyć na oglądanie drapaczy chmur w Bangkoku. Oczywiście królem tego wszystkiego jest King Power Mahanakhon. Jest to taki oryginalny drapacz chmur charakterystyczny dla całego Bangkoku. Jego nieregularna konstrukcja daje złudzenie, jakby wieżowiec nie był jeszcze dokończony. Składa się jakby z takich klocków połamanych. Wygląda, jakby miał zaraz się roz-, rozsypać. On został oddany do użytku w dwa tysiące szesnastym roku. Można na niego wjechać windą odpłatnie. Koszt wjazdu wynosi około osiemset batów.
Na sam szczycie, sam szczyt, na samym szczycie jest odkryty taras widokowy, restauracja. Fajna sprawa z tego, co wiem na zdjęciach, bo my tam nie byliśmy niestety na samej górze. Ze względu na brak czasu, bo już musieliśmy wracać do hotelu, potem już na wylot do, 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 do Polski. Dodam tylko, że ten wieżowiec ma trzysta czternaście metrów. Robi wrażenie, widać go naprawdę z wielu, wielu punktów Bangkoku. Fajne, fajne, fajne wrażenie robi ten wieżowiec. Poza tym jest dużo, dużo innych wieżowców w okolicznych miejscach, ale on robi takie najważniejsze, naj, naj, najlepsze wrażenie. Super, super wycieczka była też, żeby to zobaczyć. No w Polsce tego nie ma, niestety. Jesteśmy już na lotnisku. Mamy kilka godzin czekania. Sobie siedzimy i akurat jesteśmy przy punkcie, gdzie pan sprytnie owija walizeczki folią streczową. Zobaczcie, jak on fajnie to robi, jak mu to fajnie idzie. Cóż, żegnamy się z Tajlandią. Kolejne nasze filmy będą już z innego miejsca w Azji. Tym razem będzie to Sri Lanka, szanowni państwo. Zobaczycie niedługo, mam nadzieję, że niedługo, bo ja zawsze tak mówię, że niedługo, a potem nie mam czasu, żeby to zrobić, ale myślę, że się wezmę i jakoś to postaram się jak najszybciej, tylko będę mógł. Nie obiecuję, że to będzie za tydzień, za dwa czy za miesiąc. Jak zrobię, to po prostu wrzucę na YouTube'a, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda yy, Sri Lanka. Tymczasem żegnamy się z Tajlandii. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że podobało się. Pamiętajcie jedną jeszcze rzecz. Ja to robię głównie dla siebie. Dlaczego robię, wrzucam na YouTube'a? Dlatego, żeby te filmiki mi nie zniknęły. Ja już kiedyś nagrywałem sobie filmiki różnorakie na, na płyty, na C D, D V D. Albo się gdzieś pogubiły, albo się po prostu zniszczyły od y, przechowywania i gdzieś mi umykały te, te, te filmy. A ja wiem, że jak wrzucę sobie na YouTube'a, to te filmiki będę miał już zawsze. Chyba że coś YouTube wymyśli. <laughs> Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.